Cześć, z tej strony Daniel z BlenderChamber. Jeżeli robiłeś kiedyś wizualizację dla klientów, to wiesz, że czas to pieniądz. Tak samo jeżeli hobbystycznie robisz jakieś wizualizacje dla siebie i szukasz pewnych elementów, które kiedyś były zrobione, no niby zeszłoby ci się dwadzieścia minut, no ale nie chce ci się tego po raz kolejny robić, na przykład was. Mi bardzo często zdarzało się grzebać w starych plikach, żeby wyciągnąć jakieś asety. Teraz wszystko mam pod ręką. Nowy asset browser to możliwość posiadania wszystkich assetów w jednym miejscu, zawsze pod ręką i bezproblemowego z nich korzystania, przeciągania na scenę w bardzo prosty sposób materiałów, H D R-ek czy obiektów jakiegokolwiek typu. W tym tutorialu dowiesz się, jak zbudować swój asset browser, jak stworzyć hierarchię plików, jak dodać asety, jak usunąć asety, jak wszystko przygotować. No i generalnie dostaniesz też mały bonus, kilka obiektów, które pozwolą Ci poszerzyć ilość obiektów i materiałów w swoim asset browserze. A teraz poprowadzę Cię od samego początku za rękę, pogadamy sobie o wszystkim, co istotne. To, co musisz mieć, to Blendera trzy zero, oficjalną wersję, nie jakąś eksperymentalną albo jakąś starszą, nawet o jedną wersję, na przykład Blender dwa dziewięć, bo to, o czym mówimy, działa od wersji trzy zero oficjalnej. No dobra, przejdźmy sobie do Blendera teraz. Dobra, jesteśmy w Blenderze. Ja sobie przygotowałem taką scenę z wazami, żeby potem dodać te elementy do naszego asset browsera. Gdzie przede wszystkim tego asset browsera można znaleźć? Tutaj jak sobie rozłożymy i klikniemy asset browser, no to jest nasz asset browser. Przede wszystkim tak, asset browser może działać lokalnie i globalnie, nazwijmy to tak. Jest current file, czyli to jest biblioteka assetów dla tego konkretnego pliku. Jeżeli robimy jakieś wnętrze, zewnętrze czy cokolwiek innego, to możemy trzymać pewne elementy, które nie będą nam potrzebne ogólnie pomiędzy różnymi projektami, tylko w tym danym projekcie będą się powtarzały. Także możemy je wtedy dodawać do asset browsera, do current file. No i mamy też oczywiście możliwość, żeby robić to globalnie, ale do tego wrócimy jeszcze sobie. No dobra, to dodajmy sobie teraz jakąś wazę do asset browsera. Dodamy sobie tą mark as asset i tutaj mamy ten nasz asset, który możemy używać sobie w naszym projekcie. Tylko że w tym asecie nie wyskoczy nam miniaturka, dlatego że to po prostu są krzywe. A żeby wyskoczyła miniaturka, musimy dodać sobie na przykład ten element. Załóżmy, dodamy te trzy elementy. Mark as asset. No i mamy wtedy te elementy już w bibliotece, możemy ich używać. Dodajmy jeszcze kolejne wazy do asset browsera. Mark as asset. I tutaj jedna waza nam się obróciła. Ok, co z nią jest nie tak? Ta waza tutaj po prostu ma rotację.
Widać tutaj minus dziewięćdziesiąt, dlatego jest obrócona. Dlatego może być tak, że potem będzie nam się pojawiała właśnie w taki sposób. Żeby się tym zająć, to po prostu kliknę sobie Rotation Scale, czyli Control A, Rotation Scale i teraz tej rotacji nie ma. I wystarczy kliknąć odśwież i mamy wazę już poprawnie dodaną. Swoją drogą, jeżeli jakiś obiekt jednak Wam się nie podoba albo nie chcecie go w swoim asset browserze, po prostu klikamy sobie na niego prawym, Clear Asset i już go tutaj nie ma. Ok, tutaj generalnie są materiały. Także jeszcze zanim przejdziemy do master naszego pliku Asset Library, to jeszcze pokażę materiały. Dodajmy sobie na przykład ten materiał, klikamy prawym na materiał po prostu, Mark as Asset i mamy Color Dots, to, to jest ten materiał. Materiały potrzebują chwili dłużej, żeby wyświetlić swoje miniaturki. No i pojawiła nam się miniaturka. Zrobimy tutaj jeszcze jedną rzecz. W tym view zmienimy sobie na Blender File. Tutaj mamy teraz materiały. Generalnie, żeby nie klikać tego pojedynczo, to po prostu mógłbym sobie zaznaczyć wszystkie materiały stąd. Mark as Asset i mam wszystkie materiały z tego pliku dodane jako asset. Jeżeli chodzi o korzystanie z Asset Browsera, to pamiętajcie o tym, że możecie ustawiać te obiekty na dowolnej powierzchni, na przykład na ziemi, ale też mamy taką siatkę, która pokazuje, jak obrócony będzie dany obiekt. Czyli możemy ustawić to bokiem. Możemy tu ustawić też dowolnie na kuli i to wszystko po prostu działa. Jeżeli chodzi o materiały, to wystarczy, że przeciągamy je na jakiś dany obiekt i wtedy już widzimy coś takiego. Możemy przeciągnąć drugi, trzeci. Dobra, odpaliłem sobie nowego Blendera i w tym nowym Blenderze niestety tamtych plików nie mamy, bo one były ustawione w current file. Teraz stworzymy sobie tak, żeby mieć dostęp do swoich modeli zawsze, wszędzie, w każdym Blenderze. Przede wszystkim w dokumentach stworzyłem sobie coś takiego jak Asset Vault, dodałem trzy foldery, mamy scenę, gdzie mamy H D R-ki, mamy tutaj modele jakieś i mamy materiały. Część z tych plików będziecie mogli ściągnąć i sobie sami pokombinować z tym. No ale dobra, otworzymy sobie na przykład teraz modele i te wazy, z którymi mieliśmy już do czynienia. Ok. Zaznaczymy sobie to wszystko, klikniemy sobie tutaj prawym, Mark Asset No i mamy wszystkie te asety. Nadal w current file'u, ale już w odpowiedniej lokalizacji. Żeby teraz te pliki zostały nam na zawsze. Teraz klikniemy sobie po prostu Edit, Preferences i tutaj dodamy sobie nową ścieżkę. Ja już mam tą ścieżkę wybraną. Dokument Asset Vault. Dodajemy, nazwiemy to Vault po prostu i dodajemy Save Preferences na wszelki wypadek. I teraz, teraz generalnie ta lokalizacja, wszystko co znajdzie się w tej lokalizacji, w tych folderach w środku i będzie równocześnie assetem, będzie nam się wyświetlać w tym miejscu zawsze. No dobra, to przetestujmy w takim razie to. Odpalę sobie nowego Blendera. Dobra, i teraz zupełnie świeży plik. Przechodzimy sobie do Asset Browsera i z current file przechodzimy do Vault. No i mamy wszystkie wazy. Teraz możemy dodać jeszcze materiały. W folderze Materials mam coś takiego jak Abstract. Mogę sobie przerzucić, otworzyć ten plik i wszystkie te materiały, tak jak Wam pokazywałem, czyli klikamy sobie na Blender File Materials. Zaznaczymy sobie tutaj wszystkie materiały po prostu. Mark as Asset. No i dobra, miniaturki nam się załadowały, także możemy to zapisać. Możemy sobie otworzyć nowy plik i zobaczyć, jak to wygląda. Vault. No i mamy wazę i mamy materiały. Ok, jak to teraz ponazywać i spakować odpowiednio? Generalnie jak już jesteśmy w tym Vaulcie, to możemy teoretycznie stworzyć tutaj nowy katalog. Nazwę to materiały, materials. Wezmę parę materiałów i spróbuję je wrzucić. Dostajemy coś takiego, taki błąd. O co w tym chodzi? Jako że te materiały są tutaj, w tym pliku, a ja jestem po prostu w jakimś nowym pliku, który sobie przed chwilą stworzyłem, to nie mogę ich ruszać. Muszę sobie otworzyć te materiały stąd, czyli z pliku, gdzie powstały i gdzie ta biblioteka jest. Czyli do tego pliku muszę przejść i tutaj dopiero mogę sobie stworzyć coś takiego jak materials. I wtedy wciągnąć wszystkie te materiały do odpowiedniego folderu. kontrol S. Ok, zapisało się. Tutaj ta gwiazdka zniknęła, a w tym miejscu pojawił mi się pierwszy plik tekstowy. To jest dość istotne, że ten plik się tworzy. Możecie mieć tak, że tworzycie sobie nowy folder Models nazwiemy go i macie tą gwiazdkę tutaj. Klikacie sobie File, Save i ta gwiazdka mi zniknęła, czyli generalnie plik został zapisany, znaczy folder został zapisany i został zapisany w tym pliku też. Mamy models, mamy materials. Jeżeli ta gwiazdka Wam nie zniknie, to spróbujcie w takim razie po prostu przenieść swój asset library do innej lokalizacji. Ja miałem taki problem, że jak byłem na dysku D, gdzieś tam głęboko w hierarchii plików, to nie byłem w stanie zapisać tych folderów. I co nowe odpalenie Blendera, znowu miałem tylko unassign i koniec. Dobra, mamy dodane materiały. Możemy je właściwie też skatalogować jakoś inaczej. Na przykład tutaj no, zrobimy sobie cracks, czyli jakieś tam pęknięcia. Wybierzemy sobie te trzy pliki i wrzucimy je tutaj. One tutaj mi nie znikły, dlatego że jestem w głównym folderze Materials, ale jak przejdę sobie do Cracks, no to mam te pliki. Czyli ten jest główny, tutaj wyświetlamy wszystkie materiały, tutaj wyświetlamy takie. Możemy nazwać to jeszcze proceduralne materiały, jakieś tam inne. Na koniec filmu pokażę Wam po prostu, jak u mnie wygląda hierarchia wszystkich plików na ten moment w Asset Browserze. Dobra, przejdźmy sobie jeszcze do kolejnej rzeczy, czyli w tych plikach mamy jeszcze modele i te wazy nieszczęsne i tym modelom, o, zresztą otworzyłem już plik i widać, mamy materiały i mamy modele. Dobra, tutaj dodam nowy folder i wybiorę sobie wszystkie. Generalnie, jeżeli mielibyśmy tutaj duży śmietnik, zakładam, że chcecie zaznaczyć tutaj te wazy, żeby przenieść je do modeli i do waz, ale jest tutaj tak dużo rzeczy, że nie można się ogarnąć w tym, no to po prostu wtedy możemy sobie zrobić filtrowanie i na przykład odznaczyć materiały i inne rzeczy, zostawić tylko obiekty, zaznaczamy obiekty i wrzucamy do waz. No i dobra, teraz jest to zrobione, muszę tylko włączyć pozostałe obiekty i wszystko już jest. Są materiały, są modele, są wazy. No i dobra, gotowe. To, co mi się szczególnie podoba w nowym Asset Browserze, to jest możliwość dodania także H D R-ek. Jestem w Vaulcie teraz, znowu naszym. Tutaj, jak wcześniej widzieliście, stworzyłem sobie scenę H D R I mam. Tutaj mam pliki i spróbujemy wszystkie te pliki H D R I teraz dodać do naszej biblioteki. Jak to zrobić? Przede wszystkim jest nowy plik blenderowski. Ten nowy plik blenderowski zapiszę sobie w moim H D R I. OK. Tutaj stworzył się ten plik. A tutaj dodam odpowiednie foldery, czyli będzie scenę, H D R I i będzie jeden K i będzie cztery K. Dobra, taka hierarchia jest dla mnie najbardziej odpowiednia, już ją testowałem, zaraz wytłumaczymy, o co chodzi. Tylko dodajmy może najpierw pierwszego H D R-a. Ok, bierzemy Environment Texture i normalnie montujemy tego pierwszego H D R-a. Ok, teraz jak to dodać? Przede wszystkim ta nazwa jest dla mnie istotna, dlatego zmienię sobie tutaj World na taką nazwę. Ok. Jak zatwierdzone, klikamy prawym Mark Asset. I teraz to nam się pojawiło jeden K tutaj. Dodam sobie teraz pozostałe H D R-ki. Czyli jak to zrobić? Przede wszystkim potrzebuję nowy World. Nie możemy nadpisywać tego poprzedniego, tylko musimy tworzyć nowe. Teraz zrobimy cztery K na przykład. Otworzymy sobie tutaj cztery K. OK. I Mark as Asset. OK. Dobra, i to samo z kolejnymi, czyli teraz Snowy Hillside. OK. Potworzyłem H D R-ki. Teraz je assignuję, czyli wybiorę te jeden K, wrzucę do folderu jeden K, wrzucę te cztery K do cztery K i przetestujmy sobie, jak to działa. Ok, mam scenę. Kliknę sobie od razu render, ustawię na Cycles G P U. I teraz tak, zazwyczaj jak scenę tworzę, to wybieram sobie jeden K i wrzucam po prostu. jeden K generalnie wrzucam sobie na początek, podglądam sobie tą scenę, patrzę, jak to wygląda, może modeluję pewne rzeczy. Potem przechodzę sobie na koniec, jeżeli moja scena ma na finalnym renderze widoczną H D R-kę, to to jeden K zamieniam sobie na cztery K. W przeciwnym wypadku nie, bo jeden K jest wystarczający do oświetlenia sceny, cztery K jest potrzebne wtedy, kiedy rzeczywiście no, potrzebujemy zobaczyć jakieś tam elementy w tle. Dobra, co jeszcze mogę Wam powiedzieć o tym pliku H D R I, który stworzyłem? Generalnie część assetów, część materiałów waszych i tak dalej będzie korzystać z jakichś plików. Na przykład jeżeli materiał, mamy materiał drewna, który korzysta z tekstur, nie jest proceduralny, albo mamy właśnie takie H D R I, które korzysta z tych plików, to warto byłoby w tym pliku, ja jestem w tym momencie w tym pliku, który, w którym stworzyłem te światy, e, z H D R-ami, warto byłoby tutaj zrobić coś takiego jak External Data Automatically Pack Resources. Jeżeli to zrobię, To z tego jednego megabajta danych zrobi mi się sto pięćdziesiąt megabajtów na przykład. Ale w tym momencie te pliki tutaj, te H D R-ki nie są plikami, które w ogóle muszę przetrzymywać. Także o tyle jest wygodne to rozwiązanie. Dodatkowo, jeżeli coś tam będziemy przesuwać w pewnym momencie, to się może okazać, że część naszych assetów w naszym asset browserze po prostu będzie fioletowa. Dlatego, żeby tego uniknąć, jeszcze raz file, external data, automatic pack resources. Automatycznie wszystko pakujemy do naszego pliku blenderowego, żeby nic nam nie uciekło i nic potem na fioletowo się nie zaznaczyło. No dobra, nasza biblioteka nabiera kształtów. Pamiętajcie też, że możecie do swojej biblioteki dodawać światła. Możemy dodać w tym momencie na przykład light area i załóżmy, że zazwyczaj to jest takie duże światło, któremu dajecie taką moc i taki kolor. I jeżeli to jest światło, którego często używacie i te ustawienia są dla Was normalne przy każdej scenie, to warto sobie kliknąć też Mark as Asset. No i teraz mamy area, które no lekko nam się zaczerwieniło, więc będziemy w miarę wiedzieć, co to za światło jest. I teraz będziemy mogli sobie po prostu używać tego area lighta. Dobra, a teraz przyjrzyjmy się dokładnie pojedynczym assetom. Wejdźmy sobie na przykład w materiały. Zobaczmy, co możemy z takim pojedynczym assetem, czy modelem, czy materiałem zrobić. Przede wszystkim możemy zmienić mu nazwę. Swoją drogą, jeżeli jesteśmy nie w current file'u, tylko gdzieś indziej, to możemy sprawdzić jego lokalizację, co jest wygodne, bo wtedy wiemy, gdzie należy tego assetu szukać, żeby go edytować. Możemy dać mu opis, możemy dać autora. Co jest jeszcze dobre? Możemy zmienić miniaturkę. A to, co ja lubię bardzo, to możemy dodać tagi. Tagi są bardzo przydatne. Dodamy sobie na przykład jakiś tag teraz. Abstract. Niekoniecznie jest sens dodawać taki tag, dlatego że i tak w nazwie mamy abstract, ale mamy, mamy też cracks. Możemy nazwać to pęknięcia. Tutaj też dodamy pęknięcia i tutaj też dodamy pęknięcia. Teraz dzięki temu jesteśmy w stanie po prostu w całej naszej bibliotece wyszukać sobie pęknięcia i mamy. Równie dobrze moglibyśmy sobie w naszych materiałach dodać tag jasne, ciemne, czarne, białe czy cokolwiek innego, dzięki czemu będziemy w stanie sobie z naszej wyszukiwarki bardzo szybko znaleźć dowolny asset. Mega przydatne.
Dobra, porozmawiajmy sobie jeszcze o samym użytkowaniu Asset Browsera. Jak pewnie zauważyliście, tutaj mamy taką opcję jak append reuse data. Jest też append albo link. O co w tym wszystkim chodzi? Zaczniemy sobie od link. Jeżeli linkujemy obiekt, no to po prostu nie możemy wejść do edit mode. Ja w tym momencie klikam tab, ale nic się nie dzieje. Czyli to jest obiekt, który jest zlinkowany, nie możemy go w jakikolwiek sposób edytować. Teraz możemy jeszcze sobie zmienić z link na append, czyli zwykłe appendowanie modeli. Mamy dwa modele, jeden sobie zmieniam, ale drugi się nie zmienia, jak to przy zwykłym appendzie. Cofnę sobie tą zmianę, zaraz Wam coś jeszcze pokażę. OK. Teraz mamy append reuse data. Wrzucamy dwie wazy, edytuję, edytują się obie. Czyli mamy coś takiego, jakbyśmy robili Alt D, a nie Shift D. Tutaj mamy Shift D, po prostu kopiujemy obiekt i on jest nowym obiektem. A tutaj mamy Alt D, czyli reuse data. Co jest dla mnie dziwne, jeszcze dodatkowo, to co trochę mi sprawia problemów, to to, że jeżeli zrobię najpierw appenda, zmienię ten obiekt, a potem append reuse data, o, jeszcze raz append reuse data, to mamy taki obiekt. Także musicie mieć w pamięci, że jeżeli działacie w obrębie jakiegoś pliku i edytujecie ten dany asset, to on już kolejny będzie pojawiał się właśnie w ten sposób. Co jest ważne, on w tym wolcie, czyli w tej naszej hierarchii plików, której jesteśmy, one są tutaj, tutaj mamy te wazy, one w tym domyślnym pliku się nie zmieniły. Czyli tutaj nadal mamy obiekt, który nie jest zmieniony. Jeżeli dodajecie jakiś obiekt i on już wygląda dziwnie, to być może dodaliście go wcześniej na scenę i edytowaliście, skoro wychodzi wam w jakiś dziwny sposób. Lekarstwem tutaj byłoby to, żeby dać append, wrzucić obiekt, a potem znowu zmienić na append reuse data i potem każdy kolejny obiekt będzie podobny do tego pierwszego. Czyli one są zlinkowane teraz, a te dwa nie są. Dobra, porozmawiajmy chwilę o tym, jak rozwijać naszą bibliotekę. Czy może appendować do istniejących plików, czyli jeżeli mam materiały, to wrzucać wszystko do jednego pliku o nazwie materiały, czy robić tak jak ja tutaj mam, czyli do kolejnej grupy materiałów robić jakiś kolejny plik. No ja bym tak właśnie proponował.
Z racji tego, że na przykład mamy modele Nature, Plant i tutaj mam aż tyle plików. Otóż dlatego, że tutaj to mi zajmuje prawie dwa giga. Przede wszystkim ograniczeniem tutaj jest miejsce. Nie chciałbym robić pliki, które mają dziesięć giga. Tutaj na przykład mamy paczkę jakichś różnych materiałów, które ściągnąłem za darmo i one ważą prawie giga. Także starałbym się na przykład tworzyć nowy plik z nazwą materiały drewno, nowy plik z materiały abstract, materiały beton i tak dalej. W samym Blenderze, jeżeli będziemy chcieli edytować daną jedną grupę materiałów, będziemy zastanawiać się, gdzie jest dany obiekt, na przykład gdzie są abstrakcyjne materiały nasze, to klikniemy sobie N i tak jak mówiłem, tutaj jest ścieżka, ale również jest taki przycisk Open Blend File. No i już otwiera mi się ten dany plik, który ten materiał zawiera. Tutaj mogę sobie edytować ten konkretny materiał i ten materiał wtedy już zawsze będzie inny, zawsze będzie zaktualizowany w moim Asset Vaulcie. Dobra, ale obiecałem Wam, że pokażę mój Asset Browser. U mnie wygląda mniej więcej to tak: materiały, modele i scena. W scenie mam standardowo światło i H D R. No w H D R-ach już coś tam sobie dodałem. To jest ten H D R, z którego korzystam zazwyczaj w każdym tutorialu właściwie. W materiałach mam Abstract i Others. Wkrótce pewnie będę miał tutaj drewno, metal i takie inne podkategorie, a ten abstrakt wrzucę sobie do materiałów proceduralnych, żeby te proceduralne mieć po prostu osobno od tych, które wymagają tekstur. Jeżeli chodzi o modele, to tutaj mam więcej. Mam transport, nature, interior, decoration, w którym mam te swoje wazy. Mam też architecture. Tutaj mamy podział na building, door, exterior elements, lights, stairs, window. Dobra, szybkie zerknięcie na to, ile tutaj jest różnych podkategorii. Generalnie pomysł na hierarchię brałem z kategorii BlenderKita. Po prostu klikałem sobie Architecture, brałem jakieś tam elementy, które by, były mi potrzebne, tak samo w Characters, tak samo w Interior i dzięki temu zbudowałem swoją hierarchię plików tutaj. Nie musicie wymyślać koła na nowo, pewne rzeczy tutaj już zostały opracowane i jakoś to się sprawdzało. Ja też BlenderKita używałem, więc jestem przyzwyczajony do tych kategorii, które tutaj są i dlatego naturalnie było dla mnie, żeby część tych kategorii skopiować. No dobra, ale czego brakuje mi w tym Asset Browserze? Przede wszystkim dodawanie kolekcji jako asset. To jest coś, co kiedyś było, ale teraz nie wiadomo czemu wyleciało zupełnie z Asset Browsera. Prawdopodobnie będzie w przyszłości. Jeżeli oglądasz ten tutorial teraz, to być może to już jest. Generalnie jest prosty hack, żeby to oszukać. Po prostu dodajemy sobie Shift A, Collection Instance, Chandelier. OK, dodałem sobie ten żyrandol. Swoją drogą możecie nauczyć się robienia tego żyrandola z tutorialu, który kiedyś robiłem. No i teraz tą instancję można oznaczyć jako asset. OK, oznaczone, zapisane. Zapisane oczywiście w odpowiedniej lokalizacji w tym moim asset browserze, w tym naszym asset vaulcie, który stworzyliśmy przez ten tutorial. Mamy tutaj wazy i mamy tutaj chandelier. Teraz możemy to przetestować. Przechodzimy sobie do Vaulta. No i dobra, tutaj w Unassign mamy ten nasz chandelier, który stworzyliśmy. Jak go dodamy, no to może to wygląda dziwnie, ale to działa. Przede wszystkim tak, mamy tutaj coś, co jest instancją. Widać po tym, po tej żółtej kolekcji. Możemy to usunąć po prostu. A tutaj mamy kolekcję, która zawiera normalnie wszystkie obiekty podzielone, ponazywane tak jak to kiedyś ponazywałem i gotowe do użycia. To, co mi jeszcze brakuje, to wzięcie jakiegoś elementu, kliknięcie na niego i wysłanie do biblioteki assetów. Czyli żeby jednym kliknięciem stworzyć nowy plik z tym danym assetem, jednym obiektem na przykład albo materiałem, i żeby tutaj w moim asset vaulcie stworzył się plik z tym czymś. Dzięki temu nie musiałbym przygotowywać pliku osobno, a potem przenosić go do tego miejsca. Fajnie by było w przyszłości widzieć coś takiego w Blenderze. No dobra, ale obiecałem Wam bonus, dlatego wszystkie te abstrakcyjne materiały oraz wazy, no i ten żyrandol znajdziecie w opisie do tego wideo. Jeden plik, pobieracie, używacie, od razu wszystko przygotowane pod Asset Browsera. Dajcie mi znać, jak paczka się sprawdza, czy używacie i generalnie jak podoba Wam się nowy Asset Browser, czego ewentualnie Wam w tym Asset Browserze brakuje. Dzięki, do usłyszenia w następnym tutorialu. Cześć.